O cześć! Nie spodziewałam się, że tutaj jesteście. To jest takie klasyczne YouTube'owe kłamstwo, ponieważ sama włączałam guzik nagrywaj na moim aparacie, tak więc wiedziałam, że się nagrywa i wiedziałam, że teraz będę do Was mówić i witam Was dzisiaj, a dzisiaj mamy wideo zupełnie inne niż wszystkie inne, które robiłam tutaj na kanale, ponieważ dzisiaj będę opowiadać Wam o czymś, co kupiłam. Nie, nie będę dzisiaj tak jak zawsze mówić, aby nic nie kupować, aby wykorzystywać wszystko to, co już mamy. Nie! Dzisiaj chciałabym może nawet w jakiś sposób zrobić reklamę pewnemu urządzeniu, które według mnie warte jest naszej uwagi. Chciałam tutaj w ogóle przy okazji dodać, że to wideo nie jest sponsorowane, a wszystkie pieniądze, które wydałam na ten konkretny produkt, pochodziły po prostu z zarobków, które gromadzę chodząc do pracy, jak każdy normalny człowiek od 9 do 17. Praca w innych godzinach niż 9-17 jest równie normalna. Może Was teraz zastanawiać, cóż to za produkt, którym aż chciałam podzielić się z Wami. Otóż tym produktem jest taram taram, taka oto piękna torebeczka. Czym jest ta torebeczka? Jest to torebeczka, która pozwala prać, jednocześnie zatrzymując wszelkiego rodzaju mikrowłókna w naszej pralce, tak aby nie przedostawały się one do mórz i oceanów. Dlaczego w ogóle mielibyśmy o tym myśleć? Problem jest generalnie złożony i skomplikowany, tak więc postaram się wytłumaczyć to najprościej, jak tylko potrafię. Za każdym razem, kiedy wkładamy do pralki sztuczne włókna, takie jak jakieś poliestry, elastany czy wszelkiego rodzaju inne, jak na przykład ten t-shircik, o, to podczas prania wydzielają się z nich mikrowłókna. Te mikrowłókna, ponieważ w pralkach nie ma żadnych filtrów, razem z wodą, która jest wydalana kanalizacją do mórz i oceanów, trafiają tam i następnie są zjadane przez mikroorganizmy, przez ryby, a także i przez nas. W związku z tym, że plastik nie jest czymś, co powinniśmy jeść my, mikroorganizmy albo ryby, pewna firma, która nazywa się guppyfriend, zdecydowała się opracować rodzaj filtru, który w postaci torby można włożyć razem z praniem do pralki, tak aby te mikrowłókna po prostu nie wyciekały od nas z domu, tylko zostawały w tej właśnie filtrującej torebuni. No i dzisiaj właśnie chciałabym Wam o tej torebuni opowiedzieć. Chcę Wam powiedzieć o tym, czy to działa, czy jest to warte pieniędzy i czy rzeczywiście powinniśmy tego używać. I zacznijmy może od tego, że opowiem Wam o samym produkcie i pokażę Wam.
Produkt, czyli ta torba, jest nam serwowany w takim papierowym opakowanku, który w ogóle ma taki niewybielany kolor, co oznacza, że firma dba o to, aby nie wydzielać toksycznych odpadów. A ten kartonik jest zapakowany w taki kartonik, który jest większym kartonikiem, który po prostu ma chyba chronić, aby ten kartonik się nie zniszczył podczas transportu. Na szczycie tego kartoniku jest oczywiście plastikowa naklejka, która musi być na tym kartoniku, bo inaczej nie dałoby się do niego włożyć, przytwierdzić listu przewozowego i pomimo tego, że ten plastik od razu moją zero waste'ową naturę w jakiś tam sposób obrzydza, to zdaję sobie sprawę z tego, że nie żyję odizolowana od całej reszty świata i że po prostu firmy logistyczne, firmy transportowe mają jakieś swoje wymagania i po prostu ten plastik był niezbędny. Tak jakby się po cichu na niego zgadzam. Swoją drogą tutaj jest napisane, że on jest carbon neutral i że w ogóle jest papier wykorzystany do listu przewozowego, jest zaakceptowany przez Forest Friendly Foundation, FSC. Jest to skrót sugerujący, że drzewa są zadowolone. Razem z tymi pudełkami i tą torbą przychodzi także ulotka, na której to jest wytłumaczone, co dokładnie powinniśmy robić z naszą torbą, ale niestety gdzieś ją zapodziałam do momentu, kiedy zaczęłam nagrywać teraz to wideo, ale na szczęście zrobiłam taki mały b-roll, w którym jest ona w roli głównej, tak więc pokrótce możecie sobie teraz zobaczyć, co tam było napisane i dlaczego. Minęło dosłownie 10 sekund od momentu, kiedy przestałam nagrywać i patrzcie, co znalazłam. Leżało to zaraz obok mnie i nie wiem, jak tego nie widziałam. Najwidoczniej mam problemy z widzeniem. Wśród tych wszystkich informacji, które ja pamiętam, była tam informacja oczywiście o tym, żeby nie wkładać niczego ostrego do środka, była tam informacja odnośnie tego, aby nie wypełniać torebki do pełna, ale rzecz, która najbardziej mnie zaskoczyła, to to, że trzeba wkładać ten woreczek do naszej pralki razem z całkiem dużą ilością innych ciuchów. To oznacza, że musimy prać bawełnę razem z poliestrem i tak naprawdę zawsze tak czy siak tak robiłam, więc nic się nie zmieni w moim życiu. A, i jeszcze ta jedna informacja mnie zaskoczyła, że nie można go używać do temperatury wyższej niż 40 stopni. Chociaż ja tak naprawdę nigdy nie biorę nic w temperaturze wyższej niż 30 stopni, chyba że są to jakieś niesłychanie strasznie brudne ręczniki, a ręczniki są z bawełny, tak więc mogę je wrzucać bez tego worka, czyli generalnie wydaje mi się, że spoko. Gadu, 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 ale tak naprawdę w tym worku chodzi po prostu o użytkowanie i sprawdzenie, czy rzeczywiście warto. Tak więc zamiast tutaj słuchać o tym, jak on wygląda i jak się zachowuje w rękach, co wydaje mi się, że jest zupełnie nieadekwatne i nieistotne w sytuacji, kiedy ma tak naprawdę być po prostu filtrem, to zobaczmy, jak zachowuje się w praniu i sprawdźmy, czy rzeczywiście ciuchy będą czystsze. Sprawdźmy, czy aby na pewno będzie wyłapywał jakieś mikrowłókna. Sprawdźmy, generalnie po prostu sprawdźmy, jaki on będzie.
Rzeczy, które włożyłam do torby, nie będę Wam ich pokazywać, ale są one brudne w taki normalny sposób. Jakby są to t-shirty, które nosiłam na przykład tam, nie wiem, z 2 czy 3 razy. Są to jakieś majtki, które nosiłam tylko raz i tego typu rzeczy, więc jakby są to rzeczy normalne, moje normalne pranie. Generalnie nie miałam nic mega brudnego, ale też po prostu na ogół nie mam nic aż tak mega brudnego, tak więc ciężko jest mi powiedzieć, czy doprałoby to cokolwiek więcej. Będę używać proszku do prania, ponieważ ja nadal używam proszku do prania, bo mój proszek do prania nadal się nie skończył. Nie używam żadnego płynu do zmiękczania i zobaczymy, czy efekt po praniu będzie dokładnie taki sam, jak jest po praniu normalnym, bez tych całych worków i tych wszystkich innych rzeczy. Witam Was, kiedy pranie się już skończyło, a ja w ogóle się przebrałam i jestem w czymś innym. Sama nie wiem, czego się powinnam spodziewać. No, oczekiwałam, że gdzieś się będą zatrzymać te mikroplastiki, ale wiecie co? Ja może coś źle zrobiłam. Nie wiem, nigdzie nie ma. Może żadne się nie pokazały? Wyjmijmy wszystko, w ogóle położę wszystko na ziemi, bo przecież wcale się dopiero co nie wyprało. I co? Gdzie te mikroplastiki? Gdzie te mikroplastiki? Ja myślałam, że to na tym się ma zbierać gdzieś. Nie wiem, co sobie wyobrażałam. No wiecie co, coś tu jest. Jest tutaj też? No jest tutaj też. Musiałam tak przybliżyć, bo chcę, żebyście zobaczyli, co tutaj się dzieje w środku. Tutaj, ale zebrało się trochę tych mikrowłókien. Dużo mniej niż się spodziewałam. Teraz jak już wiem, czego szukam, to je widzę. No ale po prostu jest ich 400 razy mniej niż się spodziewałam. To wcale nie musi świadczyć o tym, że... Nie wiem, o czym to może świadczyć. Wydaje mi się, że może po prostu o tym, że po pierwsze włożyłam mało prania, a po drugie, nie wiem, skoro są to mikrowłókna, to chyba są mikro, nie? Witam Was, moi drodzy, i sama nie do końca wiem, co powinnam pokazać Wam w tym segmencie, ponieważ to, co chciałam Wam w sumie pokazać, to jest po prostu kupka czystego prania. No i nie za bardzo wiem, jak mam Wam pokazać, że to pranie jest czyste. Ono po prostu jest czyste, musicie uwierzyć mi na słowo. Po prostu czyste, świeże i średnio pachnące, ponieważ moje pranie na ogół jest średnio pachnące, ponieważ ja dodaję bardzo mało proszku do prania, bo Bo moje rzeczy na ogół nie są jakoś szczególnie brudne i tak naprawdę takie pomoczenie tylko trochę w wodzie i pomiędanie w wodzie wydaje mi się, że wystarcza i robi robotę, aby było czyste. No nieważne, nie mówimy tutaj o moich zwyczajach piorących, które swoją drogą wzbudziły zainteresowanie internetu jakiś czas temu i jeśli jeszcze nie wiecie o tym, w jaki sposób robię pranie, a dokładniej w jaki sposób nie robię prania, to zapraszam Was na to wideo, które teraz gdzieś tam się pokaże, a tymczasem przejdźmy po prostu do segmentu, w którym będę opowiadać o moich odczuciach na temat tej torby. Jeśli wydawało Wam się, że pierwszą część wideo nagrywałam zaraz po tym, kiedy dostałam tą torbę, to muszę Was niestety wyprowadzić z błędu, ponieważ nagrywam wszystko jednego dnia, jako że poprzednie nagranie zgubiłam albo gdzieś skasowałam chyba i musiałam to nagrać jeszcze raz. W każdym bądź razie, witam Was po przeprowadzonych testach. Generalnie zdecydowałam się zbierać wszystkie mikrowłókna do takiego słoika, który na razie jeszcze nie ma zakrywki, bo zgubiłam gdzieś, ale później ją kupię i włożę. Zadaniem tego słoika jest udowadniać mi przy każdym praniu, że było warto zakupić tą torbę, ponieważ za każdym razem sprawiam, że chociaż ociupinkę mniej mikrowłókien przedostaje się do wody i do środowiska. Czy ta torba spełnia swoją podstawową funkcję? Czy wyłapuje mikrowłókna? Tak. Czy jest tych mikrowłókien mniej niż bym się spodziewała? Tak. Ale ku temu tak naprawdę może być wiele powodów, ponieważ po pierwsze mikrowłókna są mikro, czyli możliwe, że w takim mikropierdku, który <laughs> zebrałam z mojego prania, jest tak naprawdę, nie wiem, z 10 tysięcy takich mikrowłókien. Nie wiem tego, ponieważ nie mam mikroskopu i nie będę tego rozdzielać na części pierwsze, żeby policzyć, czy wszystkich mikrowłókien na pewno jest z 10 tysięcy. Tak? Czy w związku z tą torbą moje pranie jest mniej wyprane? Nie. Moje pranie jest dokładnie tak samo wyprane jak wcześniej. Powiedziałabym, że nie ma absolutnie żadnej różnicy w tym, jak zachowuje się moje pranie i jak zachowuje się moja pralka w trakcie, kiedy korzystam z takiego worka. Absolutnie nic to nie zmienia w moim życiu, oprócz tego, że wkładam po prostu część ciuchów do tego worka. Jedyne utrudnienie, które widzę w jego użytkowaniu, to fakt, że od wielu ciuchów mam poodcinane metki, czyli teraz muszę tak na logikę dedukować, które ciuchy są z włókien sztucznych, a które tych włókien sztucznych nie mają wcale. Czy było warto i czy warto wydać tak strasznie dużo pieniędzy na jakąś taką torbę, która może się wydawać po prostu zupełnie niczym? Według mnie tak. Jeśli Cię stać i jeśli nie jest to dla Ciebie duży wydatek, to uważam, że jak najbardziej powinieneś zakupić sobie taki filtr do wody, ponieważ dopóki firmy produkujące pralki nie wpadną na to, że taki filtr może znajdować się po prostu w pralce, tak abyśmy mogli go wyjmować po każdym praniu i zdejmować stamtąd mikrowłókna, to niestety to jest jedyna opcja, abyśmy w jakikolwiek sposób mogli zmniejszyć nasze plastikowe zanieczyszczenie. No dobra, wydaje mi się, że to by było już wszystko na dzisiaj, ponieważ ile mogę mówić o torbie filtrującej wodę. Mam nadzieję, że udało mi się Was zachęcić do tego, abyście chcieli w nią zainwestować, jeśli jest to w zasięgu Waszego portfela, ponieważ pomimo może mało spektakularnych rezultatów, które osiągnęłam, to warto brać pod uwagę to, że ja mam po prostu bardzo mało rzeczy, które są wykonane z włókien sztucznych i też jakby mało rzeczy wkładałam do środka do torby.
No, a tymczasem powinniśmy walczyć z plastikowym zanieczyszczeniem, powinniśmy sprawiać, żeby jak najmniej tych plastików trafiało do naszych ciał, do ciał zwierząt i tak dalej. A w ogóle powodem, dla którego zrobiłam to wideo, jest też fakt, że chciałabym, aby ludzie generalnie zainteresowali się tematem, ponieważ jeśli ktoś był na tyle szalony, żeby kupić za, nie wiem, chyba ponad 100 zł torbę, która powstrzymuje <laughs> mikroplastiki przed wychodzeniem z naszych pralek, to możliwe, że wiele osób teraz się zacznie zastanawiać, czy może rzeczywiście te mikroplastiki istnieją i z tych naszych pralek wypływają. Tak więc dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca. Jeśli Wam się podobało, dajcie mi łapki w górę. Jeśli Wam się nie podobało, to możecie mi dać łapki w dół, ale może nie musicie. I jeśli chcecie zobaczyć więcej, to subskrybujcie mój kanał. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!